Z tej strony Filip. Dzisiaj będziemy robić moje nowe konto Matrix X2. Będziemy wbijać 120 pucharków. To jest moje drugie konto. Nie mam prawie postaci. Rosą sobie pogramy na duo. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i zapraszam do oglądania. Dobra. Przepraszam, że ten odgłos, ale mama tam rozmawia przez telefon i nawalamy te skrzynki. Czekajcie, muszę zrobić przerwę na chwilę. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Już zrobiłem kile. Jak chcecie pograć ze mną, to wpadajcie w klub, za chwilę wam pokażę. Już pograłem trochę na tym koncie, ale słabe jest. Jak widzicie, drugie miejsce. Czekajcie. Dobra, jesteśmy po małej przerwie. I nic mi nie dropi, jak zawsze, nie? To lecimy z kolejnym. Jak chcecie, to mogę zrobić konto dla was. Możecie wygrać. Pyk, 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 pyk. Lecimy. Dobra. Dobra, tego kolta trzeba zajechać, bo mi rozwalił mojego ten. Ajajajajaj. Niestety przegraliśmy. Dobra, teraz sobie pogramy kolcikiem, bo lubię nim grać. Jak widzicie, jest 10 rano. Dopiero co wstałem. Pyk. Pyk, pyk.
Ajej. No ten awk walony na łeb. A już nie. Dobra. Odrodziłem się. Przegram to niestety, ale... Albo... Nie, no nie mieliśmy szans. Jak chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie 7 lajków. Wam to potrwa 5 sekund, a mi to... No nie, wam to tylko potrwa 5 sekund. I zauważyłem, że większość osób nie subskrybuje kanału i nie zostawia lajków. Proszę, zostawcie tę subskrypcję albo like. Mi to dużo da, a wam tylko 5 sekund. Bo większość osób nie subskrybuje. Na przykład jest 25 wyświetleń, a jest 3 lajki i mam nadal 3 subskrypcje. Zostawcie tam subskrypcję. Wiecie, ile trwa montaż, miniaturka. Ja to wszystko robię dla was. I piszcie komentarze, będę dawał serduszka. Wielkie sacie. Tam jest. 6 na 8. I mamy taki sam skład. Pyk, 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 pyk. Dobra, ten Colt już nie żyje. <laughs> Na hita poszedł. Easy winek. Druga ranga. Pyk. Jest. Jest to. Robimy jeszcze kolejną. Robimy jeszcze kolejną ten. Kolejną skrzynkę i kończymy. Co jest nowe? Znowu.
Jak słyszycie, mój piesek śpi. Dobra, to pogramy jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. I oglądajcie filmiki do końca. Ma farta ten El Primo. El Primo. Ile musiałem przestawić sobie ekran, żeby mi się lepiej grało. No kurde, znowu nie trafiłem. Ale rozpierdziel. Ile cubów. Najpierw za miśka się bierzemy, a potem za drugiego miśka. Czyli za Anitę. Dobra, nawet tam nie muszę włazić, bo ta Anita jest słaba. Easy win, easy win, easy win, easy win, easy win. Win, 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 win. Easy, easy. Easy winek. Kurde, możecie ze mną też pograć. Ja zaakceptuję. Pyk. O, jest skrzynka kolejna. Dobra, to jest ostatnia skrzynka. Jak będzie... Dobra, nie ma. Jeszcze raz. Patrzcie, pokażę wam nasz klan. To jest nasz klan. Wpadajcie. Nie mogę, bo mam mało parków. Jak film wam się spodobał, to zostawiajcie lajka, suba. Ja żegnam. Na razie.